Rozpoczynamy spływ w Dobczycach przy tamie. Przed nami pierwsze bystrze.
A Bary
Donia jak grzecznie siedzi?
Wiesz, nie.
Super.
No, a jakieś takie, wiesz, ten...
Ja się muszę bardziej rozpędzić, bo ja jestem...
Pamiętajcie, lewą stroną, lewą stroną, nie? Bartek tu będzie teraz taki dość żwawy ten przelot. Prawa, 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 prawa.
Pomóż!
Co ci mam pomóc?
Ratuj!
Ratuj! Kapten Sparrow mówi... Ja się teraz
Kurde, ale miałem dwa razy akcję, że ja coś czuję, że będę glebę miał, bo strasznie jest niski stan rzeki, ale prąd wartki, więc się fajnie płynie.
No my też. My teraz mielibyśmy glebę. Dobra, to może się rozdzielmy. Haha, do abordażu!
O ty! O ty! Masz za karę!
Edyta, wal w niego.
Przepraszam, a czy ten pies ma kartę pływacką?
Proszę pana, pływa jak delfin.
O kurde. A, tu jest. Wróciło mnie.
Lewo, lewo, pięknie, prawo, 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 prawo. Dobrze zrobił? Jeden.
Zobacz, co tu jest, Kuba. To jest taka, masz tu taką dziurkę jak ja? No, mam tu taką dziurkę na piwo.
Jest dziurka, jest, sorry, jest.
Jak coś, to ja was wypycham.
Patrz, patrz, co się dzieje. Marynarka jeszcze. Raz, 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 raz. Mary jakiś nie możemy go tamować. Uwaga, lewo, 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 lewo. Lewo, do góry, do góry.
Żyjecie? Żyjecie? Fajne ma bystrza ta raba tutaj na tym odcinku. Bardzo się fajnie płynie. Wyobraźcie sobie, że ja stoję w miejscu, nie muszę wiosłować, a nie stoję na mieliźnie, tak się prąd w ogóle układa.
Chodź, zawróć, chyć mnie, zawróć.
O, ale dobra, starczy, dobra, starczy. Dziękuję za wystartowanie.
No, ja go nie wziąłem, wiesz, żeby sobie obudzić.
Tutaj chyba jest po prawej problem, oni wszyscy brodzili po prawej, więc całkiem po lewej spróbujmy. Kolejne bystrze. Myślę, że środek będzie najlepszy. O. Prosto na ten kamień. Ale gleby nie było. Woda w kajaku jest. Uwaga na kamień! No, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Żeby tak zatopić kajak. Już, już, wszystko w porządku. No panie, coś pan, trochę wody pan nabrał tak chyba. Trochę wody jest.
No i ją wylewamy.
Nie, najlepiej dźwignąć go po prostu na chwilę, o.
Tak, do góry, do góry. Okej, no i... Dzięki śliczne. Nie ma sprawy.
Też na tym samym kamieniu.
Na tym kamieniu, no.
Chodź no.
No. Donia, wsiadaj.
Dobra. Też. I co teraz? Tu chyba środeczkiem. Tak bym to widział. Piękne światełko. Bardzo ładna rzeczka.
O! Akcja rewelacja. Ale urwał. Dobry. Ale kurde kręci. Ale mkniemy sobie głębokim nurtem. Teraz którędy iść? No ja wybrałem tą stronę. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ociu. Ociu, ale się wkopałem. Nie płyńcie tu! Płyńcie tam! O kurde. Ale mnie tu zaraz wkręci. Ale mnie tu wkręci. W wir. Kręci mnie w wir zaraz. Tu jest dosyć niebezpiecznie. Tu jest. Ciekawe, jak im tam pójdzie. No, tu jest problem. Dobra, przeszedłem. O! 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 Co się dzieje? Czemu ten kajak się tak przechylił? Co tu się stało? Panie Adamie, co się stało? O! Tu jest jakieś trudniejsze miejsce.
Ta, ojej!
Bijecie? Patrz. Lejcz.
<laughs> Ale mnie na jakimś wirze zakręciło.
Straszny zakręt był, wiesz, nas też obróciło, nie?
Wir taki, że ho ho. Ładnie, tak się ładnie płynie. Szybciutko. Szybciutko. Trzeba trochę, o, wyrównać. O. Uhuhu. Jest bystrze, jest zabawa. O, jakiś głaz wystaje. Jest fan. Tu się coś dzieje cały czas. Ładnie, nice. Raba na odcinku od tamy w Dobczycach do Gdowa. 12 km, 3 godziny spływu. Bardzo fajna rzeczka, polecam.